trzy trzy i saf. A już naprawiłem, już są niezniszczalne.
Okej. Okay.
Wysyłać mi.
Ale już na... zrobiłem!
Nic nie...
Nie rób mi nic.
Spoko, ale nie...
Ja już naprawiłem.
Ale tulsy, ale tulsów nie zmieniłeś.
A no w sumie ta. Unbreakable, unbreakable.
Jeszcze się nie.
Co wy tam robicie?
Nie wiem, weź mnie uderz, hitnij mnie. Czekaj, ja cię uderzę.
Czemu mnie bijesz, no?
Ej, czemu jesteś niezabijalny? Wyjdź z tego creative'a.
Nie.
No właśnie. Dobra, stary, nie ma co.
Dobra, ja cię gonię.
Co?
Robię ostatni...
<laughs> Ja nie mogę. Ej, wejdź na stronę, wejdź na stronę, zobacz, czy działa.
Robię ostatniego seta.
Wejdź na stronę, zobacz, czy działa.
Działa.
Ale działa? I co, może, można wysyłać?
Tak, można.
Dobra, jest.
Jest streamek? Aha, tak, tak, można.
Jest? Widać?
A masz w opisie to czy gdzie?
No w opisie. Nie, czekaj.
Nie masz w opisie.
Ty, kur... Mi się film zakończył.
No właśnie zauważyłam.
A ja zrobiłem kolejnego. Ej, co jest? Dobra, jest kolejny. Em, teraz jest w, mm, w czacie. No, nie można.
Tylko, tylko teraz mam większy problem. Ej, jaki ty masz y, set in I S A F?
Czemu nie można?
Co?
A, bo ja masz w opisie to czy gdzie?
Muszę mieć creative'a, żeby to zrobić.
Dobra, już
Nie, czekaj.
nie masz w opisie.
Ty, kur... Mi się film zakończył. Ej, bo nikt...
No właśnie zauważyłam.
Zrobiłem kolejnego.
Ci nikt.
Ej, co jest? Dobra, jest kolejny. Ej, dobra, możesz wejść na Tipply? Em, teraz jest w, w czasie.
No i ja nawet nie jestem na twoim streamie, mordo.
No,
Tylko, tylko teraz mam większy problem. Ej, jaki ty masz... Y, go zakończyłeś?
Co?
No przecież nie ma, nie miałeś streama przed chwilą.
Mam kolejnego. Musisz odświeżyć.
O kurde. Jeden blok nederytu to y, tyle końców?
Nie chce mi się działa.
Ty, to mi ten nederyt to...
Dupą wyjdzie.
<laughs>
Tak. To jeden mleczyk. Tak, trzeba to dodać.
Leczyk, ostatni w tym sezonie.
Ha.
Czemu wy sobie bierzecie itemy i ulepszacie?
Prawda, dobra, kto chce P V P?
Ja, ty, ja biorę mleczyki po to, by zrobić to trochę od, minimalnie inaczej.
Dobra. Ja chcę P V P z tym.
Mleczyka dostaje się...
Ja mówię, z kim chcę P V P. Ja chcę P V P z Izafem. Dawaj, Izaf.
Poczekaj, już idę. Pięć mleczyków to jeden ten ci.
Lecę.
Czyli po prostu dwa mleczyki zrobię.
Czemu mi wyklirowało?
No.
Co? Bo
Czemu mi...
Co?
miałeś itemy dwieście pięćdziesiąt pięć.
Nie.
No tak, patrzę do twojego oku.
No bo, ale tamte miałem. Ale ty mi zabrałeś.
No to nie mogłeś usunąć? Ale nie byłeś w stanie usunąć?
No jak?
Duma ci nie pozwalała?
No nie.
<laughs>
No, bo ja na kreatywie.
Weź.
Jesteś, jesteś, gło- ej, jesteś głodny, Sweet Large?
No.
Zjedz trochę swojej dumy, ale oby ci nie zemdliło.
Ej, czemu w pluginsach e, nie, jest walut i jest... Y, I dodałeś to Lucky Perms, dobra. Teraz L P Group Default. Y, jak to chłop robił?
Ej, no kurde.
Masz niewidkę.
A no widzisz, mam.
Dobra, ostatni set jest tak drogi, że daję mu szarpa trzydzieści jeden. trzydzieści jeden.
Czemu nie lepszy?
A ten ma dwadzieścia pięć. Tamten ma dwadzieścia pięć, a ten trzydzieści jeden.
Hm. Dobra. Kto chce one v one?
Nie, ja.
Ty i w ogóle czemu ty mi clearujesz i ty bez mojego pozwolenia?
Ja?
Tak. Nie, ten.
Kiedy?
Jak on się nazywa? Ten. Pozdro.
No to ja.
No to kto to mi wy, wy ten wyklirował?
Wtedy ja, bo miałeś, bo miałeś tamto.
Nic
No to ja nie chciałem, żebyś miał.
A ja mam...
Trzy osoby są na moim streamie.
A na moim jest... Jedna, zero.
Patrzcie, co zrobiłem.
Bo ja, mnie nie ma, bo, nie, bo mnie nie ma na twoim.
Mm, najgorzej.
Bo mnie wywala, bo mnie wywalało.
Siema. A jakie są kity?
Czekaj, robię rangi nowe.
Ej, bo ten koks nie działa. Właśnie rangi zrób.
Ale mnie plecy napierdalają.
Ej, mogę dać ten. Czemu ty jakieś rangi do dupy dałeś? Napisz coś na czacie. Pozdro, napisz coś.
Czekaj, bo już, już, już. Hełm wody, już.
Co ty zrobiłeś z tymi rangami? To nic Nie dało.
Ale ja nic nie robię, przecież ja robię sety.
Ale ten Izaf. Pato.
I sy! Sy jest, nie z.
Isow.
Dobra, ale chłopie.
Isow.
Co?
Nie da się tego zrobić.
Ale ja robię nowe rangi.
Ale ty te rangi zepsułeś. A więc naprawiłeś.
Ale o co chodzi? Przecież wszystko jest.
No tak, tylko nie mogę ci dać rangi na przykład helpera lub czegoś takiego.
No, bo teraz nie ma.
No, bo nie ma, chłopie.
Ha.
Nie było.
Dopiero robię, zaczynam od tego, jak to się robi.
Ha. Mhm. Kośnik, kit, nie wiem. Czemu ty nic tutaj nie zrobiłeś?
No bo już jeszcze ostatni rename'uję.
Ha.
Teraz kill off ostatni rename'uję i koniec mojej pracy.
Mhm. Spoko.
Teraz wszystko powkładać.
Dobra, co my, co my jeszcze musimy zrobić? Musimy jeszcze zrobić rangi i co jeszcze, żeby strefę, stref, ta, kity tak.
Tylko rangi. Kity. Strefę bezpieczną, ale tam to nie... Be... Strefę bezpieczną to już później, jak ktoś w ogóle będzie grał.
Ej, zostaw mnie, zostaw mnie! Rangi robię, chłopie. Ty mnie zabijasz.
Dobra. Strefę bezpieczną i jeszcze y, strefę dla V I P ów. Czyli tam, gdzie... Albo nie, zrobimy strefę bez elytr. Bez elytr. Też. Tam, gdzie nie mogą wejść.
Jakby, że tam, że tam lepiej jest bez elytr. Bo tak to...
Nie, zrobimy tak, żeby ludzie nie mogli elytr używać, rozumiesz?
A na Majstarze się da.
No tak, ale tam jest na Minestarze taka jakby... Tam jest takie coś, gdzie nie można używać elytr. Tam jest takie pomieszczenie.
Tak, jest, ale czasami ona nie działa i można tam założyć elytrę.
No. Dobra, ja kończę streamka, bo to nie ma sensu. Rozumiesz? Mm.